W duchowej tradycji Gurdżijewa istnieje metafora czterech pokoi, symboliczna mapa rozwoju świadomości człowieka. Każdy pokój reprezentuje inny etap przebudzenia. W tym materiale omówię pierwszy pokój. Pierwszy pokój to stan egzystencji, który jest dziedziczony. To zastana rzeczywistość, w której człowiek od urodzenia jest uczony, jak się odnaleźć, co myśleć i jak wartościować. Dziecko szybko dowiaduje się, że społeczne konwenanse są ważniejsze niż naturalne instynkty. Na ten system nakładana jest siatka obowiązków, przywilejów i oczekiwań, która ma definiować szczęście. Społeczny wzorzec każe pożądać powszechnie uznawanego kanonu piękna, a gardzić tym, co mniej efektowne, lecz wartościowe. Ten sam mechanizm przenosi się na dorosłe życie. Wybierany jest niefunkcjonalny, ale prestiżowy dom na kredyt zamiast praktycznego mieszkania, którym nie da się zaimponować. Tak powstaje społecznie usankcjonowana iluzja, którą większość uznaje za jedyną i ostateczną rzeczywistość. Iluzje te płyną zewsząd, od znajomych, od rodziców, nawet od partnerów i partnerek, którzy sami zastali ten iluzoryczny świat. Dotyczą one nie tylko przekonań, ale i czasu. Tworzone są iluzje przeszłości, błędnie zakładając, że skoro raz zdarzenie A doprowadziło do B, to zależność ta jest stała, ignorując zmiany kontekstu. Jednocześnie jednostka karmi się iluzją przyszłości, antycypując wydarzenia, o których nie ma pojęcia, a potem jest zdziwiona, że bieg rzeczy jest inny. Iluzje te są internalizowane tak głęboko, że wszelkie narzucone musisz, powinieneś i należy stają się niepodważalne. Wartość życia zostaje uzależniona od tych powinności, konceptów w stylu rolą mężczyzny jest posadzenie drzewa, spłodzenie syna i zbudowanie domu. Każde wyłamanie się z tych ram spotyka się z potępieniem. W życiu przychodzi jednak moment, gdy w systemie pojawia się rysa. Poszukiwacz zaczyna mieć wrażenie, że ten poukładany świat nie jest tak spójny, jak zapewniano. To pierwsze oznaki ściany, z którą się zderza. Ściany pierwszego pokoju. Kryzys ten pojawia się, gdy człowiek zadaje sobie dwa podstawowe pytania. Kim jestem i po co żyję?
Odpowiedzi na pytanie, kim jestem? Mężczyzną, ojcem, opisują jedynie role społeczne lub cechy demograficzne, ale nie istotę. Rodzi się niepokój. Podobnie jest z pytaniem, po co żyję? Odpowiedzi dla dzieci, dla ojczyzny okazują się nietrwałe. Dzieci dorosną, a ojczyzna potrafi potraktować życie jako mięso armatnie. Poszukiwacz dochodzi do ściany, nie znajdując odpowiedzi. Rozwiązanie jest proste. Problem nie tkwi w odpowiedzi, lecz w pytaniu. Oba te pytania są wadliwe, osadzone w czasie kim jestem. Bazuje na przeszłości, tożsamości, a po co żyję? Na przyszłości, czyli na celu. Prawidłowe, osadzone w teraźniejszości pytania powinny brzmieć: jaki jestem teraz i jak żyję tu i teraz. Aby jednak zacząć je stawiać, konieczne jest przebudzenie z halucynacji. Czy to możliwe, by tak wielu ludzi śniło, że żyje? Wystarczy spojrzeć na irracjonalne zachowania w biznesie czy w relacjach. Ludzie często wiążą się z nieodpowiednimi partnerami, inwestują energię w przegrane projekty, nie dostrzegając ewidentnych okazji. Widzą błyszczące ołtarzyki złudnych bożków i oddają im pokłony. Tak działa samsara, koło życia, zaklęta iluzja. W buddyzmie symbolizują ją głodne duchy, istoty z olbrzymimi brzuchami i wąskimi gardłami, które nigdy nie potrafią się nasycić. Głodny duch kupuje nowy samochód i natychmiast pożąda nowszego modelu. Żyje w iluzji, że szczęście nadejdzie jutro, gdy osiągnie kolejny cel. Ale gdy nadchodzi jutro, staje się ono dzisiaj, a szczęście znów ucieka w przyszłość. To pogoń za króliczkiem. Społeczeństwo przez trenerów rozwoju i media wspierają tę pogoń, głosząc, że musisz realizować cele. To nie jest życie, to sen o życiu, halucynacja. Gurdżijew powiadał, że ludzie śpią, ale nawet się nie wysypiają. A problem z halucynującymi jest taki, że upierają się, iż nie śnią. Ci, którzy śpią źle, w końcu zaczynają szukać przyczyny, rozpoczynają poszukiwania, ale czynią to po omacku. Odkrywają kabałę, jogę, chiromancję, łaknąc wszystkiego, co różni się od dotychczasowego Matrixa, nie potrafiąc odróżnić tego, co wartościowe, od tego, co bezwartościowe. Pojawia się pierwsza pułapka, zmiana religii. Jak zauważa Osho, poszukujący często porzucają swój system, bo jego obrzędy stały się puste, a kapłani okazali się hipokrytami, pełnymi pychy i zadufania. Poszukiwacz zwraca się ku nowym systemom, nie wiedząc, że nowi kapłani bywają tacy sami, a nowe rytuały równie puste.
Inni padają ofiarą mówców motywacyjnych, sprzedających obietnice raju za cenę kolejnych szkoleń, co prowadzi do uzależnienia od narkotyku samorozwoju. W trakcie tych poszukiwań adept odnajduje wiele drzwi, systemów i filozofii, ale wszystkie są zamknięte. Brakuje mu klucza. Na tym etapie, jak twierdzi Gurdżijew, potrzebny jest mistrz. Ale jak odróżnić prawdziwego mistrza od fałszywego handlarza obietnicami? Prawdziwy mistrz dysponuje kluczem, ponieważ sam przeszedł na drugą stronę. Całe jego życie o tym zaświadcza. To, jak żyje, ale też to, czego nie robi. Nie jest rządzony przez ego, nie potrzebuje poklasku, nie ma wrogów. Fałszywy mistrz otacza się dworem, który odgradza go od rzeczywistości. Prawdziwy mistrz swami wie, że jego celem jest produkowanie kolejnych mistrzów, a nie uzależnianie uczniów od siebie. Prawdziwy mistrz wie, kiedy odejść. W trakcie poszukiwań zmienia się też życie poszukiwacza. Zaczyna on dbać o ciało, zmienia dietę i zainteresowania. Dotychczasowi znajomi odpadają, pojawia się poczucie wyobcowania. Wtedy pojawia się druga, największa pułapka, wspólnota. Adept spotyka innych poszukiwaczy, ludzi, którzy go rozumieją i nie oceniają. Zaczyna jeździć na warsztaty. Tworzy się grupa zjednoczona wspólnym celem, dająca nagrodę w postaci akceptacji ciepełka. To ciepełko, ten komfort jest pułapką. To ciasteczka, którymi się zajada, zapominając o prawdziwym celu podróży. Wielcy mistrzowie wschodu jak Budda przestrzegali, by nie przywiązywać się do nagród na ścieżce, nawet do zdolności parapsychicznych jak lewitacja. To tylko sztuczki, a nie cel. Kiedy adept zaczyna lewitować, lepiej radzić sobie z emocjami. Łatwo może uznać, że to już wszystko. Wtedy potrzebny jest mistrz, który powie: to tylko sztuczki, nie o to w tym chodzi. Ktoś, kto wypchnie go z komfortowej wspólnoty. Jeśli w niej zostanie, grozi mu sekciarstwo, hermetyczna struktura, która kieruje wektor rozwoju na zewnątrz. Dostąpisz wyzwolenia tylko jeśli będziesz jednym z nas. To fałszywa idea, wygodny sen. Prawdziwy mistrz odciąga od wspólnoty, przypomina o mechanizmie świadomego snu. Kiedy orientowałeś się, że śnisz, mogłeś w tym śnie wszystko. Sam. Nikt nie był ci potrzebny. Całe przebudzenie polega na tym, byś w swoim własnym życiu, na jawie, zorientował się, że to sen. Wtedy będziesz mógł uczynić wszystko, ale to się nigdy nie uda, jeśli założysz, że do przebudzenia potrzebni są ci inni.